Witam was w kolejnym odcinku na kanale, tym razem odcinek najlepszych modów do prawdziwego życia i jest to pierwszy odcinek z tej miniserii, ponieważ ten odcinek musiałby mieć z godzinę, żeby mógł podać wszystkie takie najważniejsze mody.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Oczywiście pamiętajcie o łapeczce w górę oraz o subskrypcji, wbijcie też na Discorda, link macie w opisie. A teraz lecimy z odcinkiem. Jeszcze żebym nie zapomniał, to powiem, że w tym odcinku podam wam mody i pokażę, jak one działają, ale zainstalować to wy sami musicie, a to trudne nie jest. Jak coś, to piszcie w komentarzach, a linki są oczywiście w opisie. Jeśli znacie też jakąś fajną modyfikację, to możecie napisać jej nazwę bądź wysłać nawet do niej linka i pojawicie się wtedy w następnym odcinku z tej serii. Pierwszym modem jest mod Emotes, jakoś tak, czyli mod na takie relacje powiedzmy z innym pedem. Podchodząc do peda klikacie, jak dobrze pamiętam, przycisk J i wtedy pokazuje wam się cała taka konsolka i wybieracie, co chcecie. Są takie opcje jak, i uwaga, tutaj czytam po kolei, powitanie, dopingowanie, zniewaga, uspokojenie, taniec, flirt, pchnięcie, zastraszenie, ucisk dłoni, piątka, przytulenie, no i całowanie. I wtedy jak na przykład wybierzecie pchnięcie, to wasza postać popycha tego drugiego peda, który jest najbliżej was, a tamten chce się z wami bić. I wtedy możecie go uspokoić na przykład opcją Pacify. Drugi modzik jest to NHT, czyli Need Hunger Thirst, a po polsku to po prostu pragnienie i głód.
Thirst.
Dzięki temu pojawi się wam taka statystyka i tam będziecie mieli pokazane, czy wasza postać jest głodna, czy spragniona. Żeby pasek uzupełnić, trzeba przejść do sklepu i kupić na przykład hot doga, kanapkę, hamburgera, czy jakieś picie oczywiście, płacicie też za to i wtedy za pomocą konsolki wybieracie, co chcecie jeść. Trzeci modzik jest uzupełnieniem poprzedniego, jest to Robbable 24/7 Store Location i dzięki temu modowi będziecie widzieli na mapie, gdzie są sklepy, takie gdzie możecie coś kupić lub je okraść. Kolejny modzik jest to Fuel Script V mod i jest to po prostu mod na paliwo. Uzupełniacie je na stacji, podjeżdżając pod nią i trzymając E, i wtedy też płacicie oczywiście za te paliwo. Kolejny mod jest to Sell Used Vehicle i jest to mod umożliwiający wam sprzedaż waszych używanych samochodów. I co trzeba zrobić, jeśli chcecie sprzedać samochód? Siadacie do niego i wyjmujecie telefon. I w kontaktach szukacie opcji Sell Vehicle albo jakoś tak. I wtedy wystawiacie za niego cenę. Czym bardziej niska, tym szybciej sprzedacie oczywiście ten pojazd. Jeśli na przykład weźmiecie za jakiś sportowe auto 5000, to dosłownie za parę sekund ktoś się po nie zjawi. A jak za jakiś słaby skuter weźmiecie te 5000, no to będziecie musieli chwilę na niego poczekać. W sensie na tego, kto będzie chciał to kupić. Jeśli już ktoś się zgodzi na sprzedaż, to dzwoni do was i wy wybieracie wtedy, czy chcecie mu sprzedać, czy jednak nie. Wtedy się spotykacie w jakimś tam punkcie i negocjujecie cenę. Pet oczywiście może się zgodzić, ale też nie musi, może sobie po prostu wyjść.
Kolejny modzik jest to Save or Sell Your Vehicles i mod umożliwia wam zapisywanie waszych pojazdów oraz ich sprzedaż. Aczkolwiek poprzedni mod jest lepszy, jeśli chodzi o sprzedaż. Możecie dzięki temu modowi kontrolować też wasz pojazd, czyli na przykład zamykać drzwi, zamykać okna, włączać silnik, zapisywać go też, jak też wcześniej mówiłem, włączyć alarm itp. Sit Anywhere mod jest kolejnym modem i dzięki niemu możecie sobie usiąść, gdzie chcecie. Defaultowy przycisk jest to E, ale polecam wam go zmienić, bo E się akurat często używa. Dzięki temu modowi po prostu będziecie mogli wszędzie usiąść.
Fitness and vitality.
Jest modem umożliwiającym wam fitness oraz też po części spragnienie i głód, ale w tym modzie głównie polecam to, że możecie mieć dzięki temu modowi staminę i jak będziecie ćwiczyć postać, to ta stamina będzie wam wolniej spadała. Ćwiczyć możecie, gdzie chcecie, niekoniecznie tylko na siłowni, tego moda kontrolujecie przyciskami E, G oraz I. Możecie sobie waszą postać ćwiczyć na przykład pompkami, brzuszkami i możecie też się za odpowiednią tam opcją flexować, pokazując bice. Jeśli ktoś nie wie, co to stamina, to ona schodzi po prostu, jak się biega na przykład. Kolejny mod jest to Animal Ark Shelter i dzięki temu modowi możecie mieć wasze zwierzę domowe. Macie tam różne odmiany kotów i psów. Podjeżdżacie do sklepu ze zwierzętami i se kupujecie. Po prostu jakie chcecie, a potem no możecie się nimi opiekować w grze. Kolejny mod jest to Train Station i ten mod doda wam na całej mapie stacje kolejowe. Stacje są zrobione bardzo ładnie i są wszędzie tam, gdzie tak standardowo te pociągi towarowe jeżdżą. Oczywiście możecie sobie podmienić za pomocą jakiegoś moda pociąg i jeździć możecie na przykład jako maszynista za pomocą jakiegoś moda. Tak jak mówiłem, stacje są zrobione bardzo ładnie i tego moda wam bardzo polecam. Kolejny modzik jest to Vehicle Collision System Repair and Patch i ten mod doda wam ulepszony system kolizji aut, reperowanie ich, czyli podchodząc do auta klikacie E i wtedy możecie go naprawić, ale oczywiście też nie zawsze się da i ten mod jest dobry dla mechaników na przykład. Możecie też auta przepychać, w sensie je jakby przedstawiać, popychając, oczywiście też chyba przyciskiem E, jest więc to naprawdę fajny modzik. Kolejny mod jest to Lefix Speedometer i jest to mod bardzo dobrze znany wam wszystkim, dlatego o nim nic nie będę mówić, dodaję oczywiście jedynie, że jest on prędkościomierzem. Pull Me Over jest kolejnym modem i dzięki niemu jak złamiecie jakieś tam przepisy ruchu drogowego, przekroczenia prędkości, przejechania na czerwonym świetle, nieużywanie kierunkowskazów do aż tego, że rozmawiacie przez telefon. Wtedy jak jest radiowóz obok was, zacznie was po prostu gonić. Ale nie tak jak normalnie, jak to jest w grze, tylko jedzie po prostu za wami. Jak się zatrzymacie, to dostajecie mandat, który możecie przyjąć bądź nie, tylko nie wiem, co się stanie wtedy, gdy go nie przyjmujecie. A jak się nie zatrzymacie, to zacznie was gonić policjant już jako zwykły wanted.
Ostatni modzik jest to Farmhouse Overhaul, ale zamiast go możecie dodać inne mody mapowe na mapy dodające czy to sklepy, czy jakieś domy, mieszkania, czy jakieś tam inne interiory. Tutaj ten mod dodaje ulepszony i bardzo ładny dom braci O'Neill. Jak dobrze pamiętam nazwę, jest to ten dom na farmie. W przyszłości na moim kanale będzie też dużo odcinków z najlepszymi modami do GTA, na przykład gdzie będę pokazywał najlepsze mody. I to na tyle. Jeśli odcinek się Wam spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji. Wbijcie też na Discorda i oczywiście jeśli znacie jakąś fajną modyfikację, to możecie napisać jej nazwę bądź wysłać do niej linka w komentarzu i pojawicie się wtedy w następnym odcinku z tej miniserii. Siema, do następnego, cześć!